Jeżeli jeszcze zastanawiasz się, do czego możesz wykorzystać wideo marketing w swojej firmie, to mam dla Ciebie dwie bardzo ważne informacje. Pierwsza mówi o tym, że mam przed tobą dziesięć praktycznych przykładów do zastosowania od zaraz. A druga z kolei, że dzięki temu oszczędzisz masę czasu, więc już zacznij zastanawiać się, na co go spożytkujesz. Jest jednak jeden bardzo ważny warunek. Oglądaj do końca. Skoro dziewięciu na dziesięciu ekspertów od marketingu uważa, że format wideo jest kluczowy w działaniach marketingowych, to chyba nie chcesz tego przegapić. Pierwszy przykład to filmy instruktażowe. Przedstawienie tego, jak użyć Twój produkt, z pewnością może pomóc klientom w lepszym korzystaniu z niego. W branży usługowej sprawdzi się też przeprowadzenie klienta krok po kroku przez dany zaprojektowany przez Ciebie proces. Jeśli materiał wideo w obu przypadkach jest zaprojektowany tak, że odpowiada na większość problemów, na które może napotkać klient, to w obu przypadkach zaoszczędzasz czas, który musiałbyś poświęcić na jego obsługę i pomoc w ich rozwiązaniu. Oczywiście nie możesz być pewien w stu procentach, że to załatwi wszystkie Twoje problemy, jednak statystyki mówią jasno, że siedmiu na dziesięciu klientów woli obejrzeć wideo, w którym jest opisane, jak rozwiązać problem związany z danym produktem, aniżeli łączyć się z obsługą klienta. Jeszcze wyobraź sobie, że masz problem, coś ci w danym produkcie nie działa, emocje buzują, ty dzwonisz do biura obsługi klienta, a tam głuchy telefon. Będąc przy tym przykładzie, jeżeli zagadnień jest więcej, to rozbij to na mniejsze kategorie i zrób z tego serię filmów instruktażowych. To zdecydowanie dużo lepsze niż dawanie kilkudziesięciominutowego materiału, w którym to klient w momencie, kiedy szuka odpowiedzi na swoje pytanie, znajduje je dopiero na samym końcu. Przykładem filmu instruktażowego są na przykład zdrowe biurka, które dokładnie przedstawiają proces ich montażu tak, żeby każdy po otrzymaniu od nich produktu mógł cieszyć się nim jak najszybciej. A w kontekście psychologicznym występuje tutaj tak zwany efekt IKEA, mówiący o tym, że będziemy przywiązywać większą wartość do samego produktu w momencie, kiedy sami osobiście przyłożyliśmy do niego rękę. W tym przypadku do montażu. Następnym przykładem są prezentacje produktów. Aż osiemdziesiąt pięć procent konsumentów uważa, że jest bardziej prawdopodobne, że kupią produkt w momencie, kiedy zobaczą wcześniej wideo, które go prezentuje. Możesz pokazać ich cechy, korzyści i zastosowania w sposób przystępny, przekonujący. A dużo lepszy efekt uzyskasz w momencie, kiedy pokażesz swój produkt czy usługę w akcji. Badania pokazały też, że produkt przedstawiony na zwolnionym wideo jest postrzegany przez konsumentów jako droższy. Odsłania bowiem detale, które w normalnym tempie mogły pozostać niezauważone. I tego typu zastosowania od razu kojarzy mi się z zegarkami. Dobrej jakości prezentacje mogą stworzyć pozytywne wrażenie na widzach i wzbudzić chęć zaufania marce. Wideo dużo bardziej też zapada w pamięć, aniżeli tradycyjny tekst czy też statyczne obrazy. I wiedzą o tym największe marki, które wygrywają w momencie, kiedy dany klient szuka jakiegoś produktu i ma kilka ich do wyboru, to wtedy decyduje się na ten przedstawiony w najbardziej atrakcyjny sposób. Reklamy wideo. To, w jaki sposób wykorzystasz reklamy wideo w swoich kampaniach marketingowych, będzie zależeć od celów Twojej firmy. Nie możesz oczywiście przy tym pominąć dostosowania treści do Twojej odpowiedniej grupy docelowej i analizy reklam w celu ich późniejszej optymalizacji.
Temat jest bardzo szeroki i omówimy go w jednym z kolejnych materiałów, dlatego koniecznie poniżej zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwonek, żeby otrzymać powiadomienie o tym materiale. Podając jednak kilka ogólnych przykładów, to dzięki płatnym reklamom wideo będziesz w stanie zwiększyć swoje zasięgi, przy tym dokładnie precyzując, do kogo chcesz dotrzeć. Możesz ograniczyć to na podstawie na przykład demografii, zainteresowań czy tego, jak twoi odbiorcy zachowują się online. To mega kluczowe, bo będziesz w stanie wyświetlać reklamy tylko tym osobom, które z największym prawdopodobieństwem są zainteresowane twoją ofertą. Możesz wygenerować dodatkowy ruch na swoją stronę internetową, wzmacniać świadomość marki czy bezpośrednio zbierać potencjalne kontakty do osób chcących od ciebie kupić. Reklama wideo to też często większe zaangażowanie i lepsza konwersja w porównaniu do reklam tekstowych. Recenzje i opinie klientów. Oczywiście największym powodem braku posiadania opinii przez firmę jest to, że o nie nie prosimy. A działają one rewelacyjnie, bo jak pokazują badania trzech na pięciu konsumentów ufa rekomendacjom i opiniom internautów. I pewnie tobie też zdarzyło się kupić coś właśnie z tego powodu. Poproś więc zadowolonych klientów o to, żeby nagrali opinię na temat twojego produktu czy usługi w formie wideo. Jest to oczywiście trudniejsze do zrealizowania niżeli napisanie opinii, ale zdecydowanie lepiej działa. Dużo bardziej angażuje odbiorców i jest niepodważalne pod kątem autentyczności. Pamiętaj też, że komunikat, który pochodzi od drugiego człowieka, a nie od marki, trafia do niego dużo mocniej i przyznaje się do tego osiemdziesiąt pięć procent konsumentów. Dlatego właśnie tak zwany influencer marketing rozwija się tak dobrze, a marki płacą krocie, żeby osoby popularne reklamowały ich produkty czy usługi. Wielu użytkowników Instagrama dzieli się opinią czy recenzją na temat danego produktu, na przykład na relacjach, oznaczając tym samym przy tym daną firmę. I do takich sytuacji możesz doprowadzić na przykład wysyłając darmowe próbki, robiąc konkursy, czy też po prostu o to prosząc. I być może rozwiniesz to do tego stopnia, że będziesz mieć własne grono wiernych ambasadorów twojej marki. A relacje i opinie tworzone przez nich koniecznie udostępniaj na swoim profilu i przypinaj też do niego, tak żeby nowe osoby, które trafią na profil, od razu to widziały. Dodatkowym świetnym pomysłem, jeżeli chodzi o tę kategorię, jest pokazanie też historii twoich klientów. Na początku mieli jakiś problem, trafili na twój produkt lub usługę, czyli znaleźli rozwiązanie i punkt trzeci, czyli co wydarzyło się na samym końcu, jaki jest tego efekt. Autentyczność, naturalność, zero lania wody i konkretne pokazanie tego, jak twój produkt pomaga innym. Ja pomagam w lepszym zrozumieniu wideomarketingu i tego, jak budować kanały YouTube. Jeśli jesteśmy w kategorii opinii, to dobrym przykładem mogą być słowa jednego z naszych klientów.
Wy się znacie na YouTubie w kontekście, którego ja potrzebuję. Siadam, kadr jest ustawiony i robimy. Ta wygoda, ten, ten, ten komfort, to takie poczucie, że ja nic już nie muszę przy tym robić, poza tym, że to udostępnić u siebie w socialach.
Pomyśl, jak wykorzystać ten sposób w swojej firmie. Kolejny przykład to szkolenia online i należy je podzielić na dwie kategorie. Te skierowane do pracowników i te skierowane do potencjalnych klientów. A mogę powiedzieć o tej drugiej kategorii? Tak, możesz, ale to za chwilę.
Zaczynając więc od pracowników. Proces zatrudnienia pracownika wymaga czasu, a dodatkowe koszty niesie za sobą oczywiście jego wdrożenie i przeszkolenie ze sprzedawanych usług czy też produktów. Nie mówiąc już o samych procesach firmy. Mając program szkoleniowy w formie wideo, możesz znacząco obniżyć koszty i zaoszczędzić czas potrzebny na wdrożenie nowego pracownika. Nieistotne, czy mówimy tutaj o pokazaniu na ekranie komputera, jak zrobić pewne czynności, czy obsługiwać dany program, czy też o prezentacji, którą musiał ktoś omówić na sali szkoleniowej razem ze slajdami i sesją pytań i odpowiedzi. Wszystko to możesz mieć przygotowane zawczasu, a pracownik w dowolnym, wybranym dla siebie momencie może do tego wrócić i przerobić materiał jeszcze raz. Drugą wspomnianą na samym początku tego punktu kategorią byli klienci. Tutaj już ja miałem mówić. No dobra, mów. A więc kursy online lub webinary, na których jest przekazywana specjalistyczna wiedza. Oprócz wymiernych korzyści, które oczywiście możesz liczyć w dodatkowych przychodach, nie zapominaj o tym, że budujesz przy tym wizerunek eksperta oraz swoją społeczność. Następne lata będą rozkwitem, jeżeli chodzi o przekazywanie wiedzy i umiejętności właśnie w ten sposób. A ludzie z pewnością zapłaciliby za to tobie albo twojej firmie. Jeżeli już przy zapłacie jesteśmy, to fajnie, jakbyś na dole kliknął lajka jako zapłatę dla mnie za ten materiał. Transmisje na żywo. Dlaczego warto? sześćdziesiąt trzy procent użytkowników w wieku osiemnaście do trzydziestu czterech lat regularnie ogląda transmisję wideo w sieci. Mało? Jedna trzecia marketerów uważa, że transmisje na żywo generują największy zwrot z inwestycji spośród wszystkich działań marketingowych. Innymi słowy, przez transmisję na żywo sprzedaje się najwięcej. Wszystko rozbija się o zaufanie. Transmisja na żywo to po prostu jego wyższy poziom. To nie są wymuskane w stu procentach idealnie zmontowane i wcześniej sprawdzone wideo, które jest wrzucone na YouTube, tak jak to, tylko mówimy tu o bezpośredniej komunikacji z widzami, odpowiadaniu na ich pytania i dzieleniu się wiedzą. W działaniach firmy możesz wykorzystywać to na wiele sposobów, zaczynając od sesji pytań i odpowiedzi, po prezentację produktów, na streamingu z wydarzeń firmowych kończąc. A do zrealizowania tego w minimalistycznej wersji wystarczy ci właściwie tylko telefon z dobrym połączeniem internetowym. Wywiady. Przeprowadzaj wywiady z osobami i ekspertami z branży, które są związane z Twoją firmą. Nagrywaj panel dyskusyjny, w którym rozmawiacie na temat trendów, problemów i rozwiązań w Waszej branży. Takie wideo może przyczynić się do budowy reputacji Twojej firmy jako lidera. A dzięki zapraszaniu gości krosujecie Wasze zasięgi. To znaczy osoby obserwujące innego eksperta przyjdą do Ciebie zobaczyć nagranie z nim. I niewykluczone, że zostaną z Tobą na dłużej. Działa to oczywiście w dwie strony i jest w stanie świetnie budować pozycję obu stron. Podczas tego typu wydarzeń firmy mogą również subtelnie wprowadzać informacje o swoich produktach czy usługach. Przy tym punkcie trzeba by było też poruszyć temat konferencji biznesowych, konferencji branżowych, na których mogłaby być Twoja firma, a całe wydarzenie mogłoby być relacjonowane na żywo online. Relacje są funkcją, która umożliwia użytkownikowi udostępnianie tymczasowych zdjęć i filmów. Tymczasowych.
bo znikają po dwudziestu czterech godzinach. Oczywiście można dane relacje przypiąć na stałe u siebie w profilu, jednak w standardowym wymiarze funkcja ta wprowadza element chwilowości, co znacznie bardziej buduje zaangażowanie widzów. No bo zobacz, jeżeli ktoś wejdzie na Instagrama i zobaczył, że jest jakaś nowa relacja i wie o tym, że jest limit dwudziestu czterech godzin, żeby ją obejrzeć, no to nie będzie tracić czasu, musi się w tym limicie po prostu zmieścić i obejrzeć to wcześniej. W relacjach można udostępniać na przykład to, co się dzieje za kulisami wydarzeń, procesów produkcyjnych, codziennego życia firmy, newsy, aktualności i wiele, wiele innych. Dystans pomiędzy twórcą a odbiorcą jest w tym formacie jednym z najmniejszych, a format ten daje możliwości zadawania pytań, udziału w ankietach czy organizowania quizów. Oczywiście inne formaty też to mają, ale to właśnie miks tych wszystkich elementów, popularnego formatu pionowego i elementu chwilowości tworzy znakomite połączenie. Połączenie, które znacząco ułatwia sprzedaż, bo co drugi użytkownik Instagrama, przeglądając relacje, klika w link prowadzący na stronę internetową produktu czy usługi. Wideo reakcje i wyzwania. Stwórz serię wideo, w których reagujesz na pytania, komentarze czy zagadnienia związane z Twoją branżą. Wyzwania czy też tak zwane challenge mają potencjał do tego, żeby stać się wideo wiralowymi, to znaczy takimi, które osiągają olbrzymie zasięgi. A jeśli w nich jest zawarta Twoja oferta, Twój produkt, Twoja usługa, no to może mieć to znaczący wpływ na sprzedaż. Przemyślane wyzwania przekazywane dalej pomiędzy ludźmi mają też wpływ na tworzenie się społeczności. W tematyce samych reakcji możesz widzom zaproponować również niejako uczestnictwo w procesie tworzenia dalszych treści. Przykład, możesz reagować na podesłane przez widzów filmy czy też zdjęcia z wykorzystaniem Twojego produktu lub też efektu, jaki on przyniósł. Fajnie może się to sprawdzać w kategorii wideo tak zwanych do it yourself, czyli zrób to sam. Krótkie formaty pionowe. TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts i miażdżąca statystyka mówiąc o siedemdziesięciu pięciu procentach osób oglądających krótkie wideo właśnie w pionowym formacie. Coś, czego nie można w dzisiejszych czasach ignorować. Mają spory potencjał do tego, żeby generować olbrzymie ilości wyświetleń i udostępnień. Każdy format rządzi się swoimi prawami, a tutaj ważne jest, żeby informacje przekazywać w sposób zwięzły i jak najszybszy. W końcu masz na to zaledwie kilkadziesiąt sekund. Nie ma tu czasu do stracenia na zastanawianie się, powielanie zbędnych treści czy mówienie w monotonny sposób. Skup się tylko na kluczowych informacjach i tych, które będą najchętniej przekazywane dalej przez widzów. Dodatkowym atutem tego formatu jest jeszcze przez cały czas stosunkowo niski koszt, jeżeli chodzi o reklamowanie się tutaj, co daje nam większy zwrot z inwestycji w kontekście reklam płatnych. Jeśli nie masz pomysłu, czasu czy chęci na tworzenie dedykowanych wideo pod ten format, pamiętaj, że możesz wykorzystać te zrobione już wcześniej. Oczywiście musisz je w odpowiedni sposób dostosować, no i na pewno dużo łatwiej jest to robić, mając z tyłu głowy strategię recyklingu treści już przy samym nagrywaniu. Przykład, ośmiominutowe nagranie zrobione typowo pod YouTube, z którego można wyciąć cztery ciekawe, mocne fragmenty do wrzucenia w formie zajawki na wcześniej wspomniane sociale. W ten sposób z raz zrobionego materiału uzyskujesz wiele dodatkowych, które publikujesz w innych miejscach, zwiększając tym samym zasięgi swojej firmy. Dodatkowe zasięgi możesz też uzyskać, stosując się do wskazówek zawartych w nagraniu, które pojawi się tutaj. Kliknij teraz, żeby do niego przejść, a jeżeli obejrzysz do końca, to zostaw poniżej komentarz o treści wideo.